Rossmann to najpopularniejsza drogeria w Polsce. Wiele osób robi tam zakupy regularnie, jednocześnie biorąc udział w hitowej akcji promocyjnej tej marki. Niestety, teraz większość z nich czuje się oszukana. Rossmann już od wielu lat króluje na polskim rynku drogeryjnym. Liczne placówki, które obecne są praktycznie w każdej miejscowości, zachęcają przystępnymi cenami oraz szerokim wachlarzem asortymentu. W sklepach tej marki można dostać zarówno środki czystości, jak i kosmetyki, czy nawet karmę dla zwierząt oraz zabawki. Jednak teraz wiele osób czuje się oszukanych przez czołową akcję promocyjną tej marki. Rossmann oszukał klientów. Rossmann, podobnie jak wiele innych firm, wprowadził swoją własną aplikację na telefony. Dzięki niej przy każdych zakupach na nasze konto lądowała określona liczba punktów. Każda wydana złotówka to jeden punkt. Następnie zdobyte punkty mogliśmy przeznaczyć na kupony rabatowe, które w znaczącym stopniu mogły zmniejszyć nasz rachunek w sklepie. Użytkownicy aplikacji mają także dostęp do promocji, które nie obejmują osób nieposiadających tego programu. Wszystko wydaje się proste, łatwe i przyjemne, ale wraz z nowym rokiem pojawił się pewien problem, który rozzłościł wiele osób. Chodzi o to, że wszystkie punkty zebrane w 2018 roku nagle zniknęły z kont klientów. Wiele osób nie miało bladego pojęcia, że zebrane punkty nie przechodzą na kolejny rok i promocje, na które zbierali, nagle ponownie staną się tak odległe. Szczególnie klienci, którzy nie zdążyli wykorzystać swoich punktów, poczuli się oszukani przez markę, która według nich w żaden sposób nie poinformowała ich o tym, co się stanie z ich kontami w 2019 roku.
Nie da się ukryć, że takie potraktowanie klientów bardzo negatywnie wpłynie na postrzeganie Rossmanna w Polsce. Wiele osób może wręcz odwrócić się do tej marki i zacznie wspierać konkurencję, która cały czas czeka na potknięcie z ich strony. Możliwe, że pod tak dużym naporem krytyki Rossmann zdecyduje się na zwrot zebranych punktów, jednak w niektórych przypadkach może być już na to zbyt późno.